Cześć. Skupić się na tym, co jest najważniejsze, a nie gonić za perfekcjonizmem i wybierać ciągle i szukać nowych jakichś reguł, jakichś nawyków, które mają niby nam pomóc być jeszcze bliżej, bardziej bliżej Boga. Wydaje mi się, że Ewangelia właśnie zachęca nas do tego. Jezus krytyzuje faryzeuszów za to właśnie, że narzucają coraz więcej jakichś takich reguł, sposobów, które wykracza poza to, co mówi prawo. Czyli jeżeli prawo mówi, żeby wyczyścić kubek od środka, to oni mówią jeszcze z zewnątrz. Jeżeli prawo mówi, no daj Bogu twoją ofiarę za plony twojej ziemi, za bydła, tego wszystkiego, co otrzymałeś, to dlaczego jeszcze od takich, no nie wiem, od czegoś, co jest bardziej marginalne, od mięty, ruty? Jak to jedno... I Jezus jakby mówi nam tak, czy to nie za bardzo nas rozprasza od tego, co jest najważniejsze? Dlatego, że skupiając się na tych właśnie detalach, możemy zablokować w nas tą otwartość na nową i ciągle nową interpretację tego, co jest sednem prawa, czyli miłość bliźniego. Jeżeli będziemy się ciągle skupiać na jakichś dodatkowych regulacjach, a może tego nie powinnam, a może tamtego, a nie będę ciągle w swoim sercu zastanawiała się, co dzisiaj mówi mi prawo, jeżeli chodzi o miłość bliźniego i miłość Boga. Tak rozumiem dzisiejszą Ewangelię. Podziel się ze mną Twoim rozumieniem. Cześć.